Witam serdecznie. Dziękujemy za zainteresowanie programem smartcam. W tym filmie przedstawię Państwu krótki opis interfejsu oraz jak szybko można utworzyć jakiś proces, obejrzeć symulację oraz wygenerować kod na maszynę CNC. Samouczek ten z pewnością przyda się osobom, które chcą podjąć naukę obsługi programu CAM. Środowisko pracy, które widzimy na ekranie, składa się z kilku podstawowych menu oraz okien dialogowych. Na początek przyjrzymy się górnemu paskowi. Menu Plik zawiera podstawowe polecenia do importu i zapisu plików. Kolejne menu daje dostęp do narzędzi służących do edycji elementów projektu, np. geometrii czy powierzchni. Lista Utwórz rozwija możliwości dodawania nowych składowych do projektu. Mogą to być różne geometrie, krzywe, mesh, elementy z powierzchni czy brył. Menu Widok służy do poprawy wizualizacji projektu i zmian widoków. Pasek narzędzi zawiera funkcje do tworzenia nowych warstw, zmiany kolorów oraz posiada różnorakie przydatne polecenia. Istotnym dla osób projektujących ruchy ustawcze na frezarce czy tokarkach z napędzanymi narzędziami okaże się pasek płaszczyzn, w którym definiujemy stronę podejścia narzędzia do materiału obrabianego. Natomiast tym, co głównie nas jako programistów maszyn CNC interesuje, to pasek proces. Tutaj znajdziemy polecenia definicji postprocesora, narzędzi oraz procesów, operacji czy cykli, które wybieramy, aby utworzyć ruch narzędzia, a następnie wygenerować G-kod na naszą maszynę. Wartym zauważenia jest też zbiór poleceń tworzenia własnych makr. smartcam jest otwartym językiem programowania i umożliwia każdemu użytkownikowi programowanie automatyzacji do geometrii lub technologii. Głównym obszarem naszej pracy jest pole graficzne, w którym widzimy model oraz ścieżkę przedstawiającą ruchy narzędzi. Przytrzymując przyciski Shift i Ctrl z klawiatury oraz lewy przycisk myszy obracamy nasz model. Wciskając Shift, Ctrl oraz środkowy przycisk myszy możemy przesuwać model. Shift, Ctrl i kółko myszy przybliża i oddala model. Obszar pracy możemy dowolnie modyfikować, na przykład dodawać najpotrzebniejsze dla nas paski z poleceniami. Wystarczy kliknąć na szarym tle prawym przyciskiem myszy i wybrać odpowiedni zbiór predefiniowanych poleceń. Domyślnie pasek wyświetlania jest otwarty przy pierwszym uruchomieniu programu. Są tutaj polecenia, których bardzo często sama używam podczas różnych projektów, jak przybliż, oddal, zmiana widoków, nazwanie grupy czy odwrócenie wyświetlanych elementów.
Zwróćmy jeszcze uwagę na pasek zaznaczania. Również jest on domyślnie otwarty przy pierwszym uruchomieniu programu. To dzięki tym poleceniom w bardzo łatwy i szybki sposób możemy zaznaczyć nasz model. Co ważne, odznaczamy elementy, trzymając Ctrl i lewy przycisk myszy. W dolnej części ekranu są dostępne polecenia przyciągania elementów zaznaczonych lub rysowanych oraz filtry ułatwiające wybór detali z obszaru graficznego. Poszczególne polecenia szczegółowo opisujemy w bezpłatnym samouczku, który wysyłamy z darmową wersją testową. Po prawej stronie mamy pasek szybkiego dostępu do wybranych poleceń. Każdy użytkownik może dodać najczęściej używane przez siebie polecenia. Sama często korzystam z polecenia menadżera warstw, w którym mogę szybko ukryć i pokazać interesujące mnie warstwy oraz zmienić kolor czy przezroczystość elementów na danej warstwie. SmartCam dzieli się na dwa tryby pracy, które mogą się wzajemnie uzupełniać i przenikać podczas projektowania. Mamy tryb CAD, w którym tworzymy geometrię, oraz tryb CAM, w którym tworzymy ścieżkę odpowiadającą za ruch narzędzia. Jako ciekawostkę wspomnę, że możemy tworzyć operacje, czyli procesy parametryczne na podstawie modeli 2D i 3D. Również możemy zamienić dowolny każdy kształt płaski z trybu CAD na ruch narzędzia, jak też każdą ścieżkę możemy zamienić na geometrię w trybie CAD. Zyskujemy dzięki temu pełną swobodę programowania naszej maszyny CNC według własnych potrzeb. Na ten moment zmieńmy położenie naszego paska na poziomy. Pamiętajmy, że możemy ustawić paski tak, jak nam to pasuje. Lista elementów jest to drugie miejsce po obszarze graficznym, na które zwracamy szczególną uwagę. W zależności od wyboru trybu listy możemy posegregować ją, aby wyświetlała informacje, które nas na ten moment interesują. Ja najczęściej używam trybu listy CAD Proces Plan. Zwróćmy uwagę, że dzieli on elementy na tryb pracy CAD, czyli geometrię, oraz tryb pracy CAM, w których są kolejno ułożone nasze procesy, ruchy narzędzia. Co ważne, elementy CAD i CAM możemy zaznaczać z obszaru graficznego, ale również z listy trybu CAD lub CAM. Odznaczamy zaś element przy kombinacji klawisza Ctrl i lewego przycisku myszy.
Klikając prawym przyciskiem myszy na wskazany proces, uaktywnią nam się dodatkowe polecenia, jak symulacja wybranej operacji czy edycja kroku. Krok w programie odpowiada za parametry technologiczne i właściwości fizyczne narzędzia. O tym jednak opowiem później. Po wybraniu opcji Zmień uaktywniło się w dolnej części okno odpowiadające za proces technologiczny o nazwie Adaptive Planar z bryły. Możemy tutaj dokonać zmian w zależności od naszych potrzeb. W programie procesy są parametryczne, co znaczy, że nie musimy tworzyć naszej strategii obróbkowej od nowa. Wystarczy zmienić parametry i wcisnąć przycisk Regen. Zwróćmy też uwagę, że w tej części ekranu mamy zawsze widoczne okno dialogowe odpowiadające za właśnie aktywne w tym momencie polecenie. Na tym etapie chciałam zakończyć ten krótki opis interfejsu. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu otrzymasz informację o kolejnym dodanym filmie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.